Bez tej jednej rzeczy nigdy nie zbudujesz wymarzonej sylwetki. A mowa tutaj o progresywnym przeciążeniu. Czym jest progresywne przeciążenie? Jest to zasada treningowa, która polega na zwiększaniu obciążenia z treningu na trening. Jest to kluczowy element do budowania sylwetki, siły czy wytrzymałości. Podstawowe formy progresji. Zwiększanie ciężaru. Chodzi tutaj o zwiększanie obciążenia, na przykład z treningu na trening o 1,25 lub 2,5 kg. Najbardziej sprawdzi się to na ćwiczeniach wielostawowych. Zwiększanie ilości powtórzeń. Tutaj również jest to progresywne przeciążenie. Po prostu dodajemy ilość powtórzeń. Uznajmy, że w tygodniu jednym robiliśmy 100 kg na 5 powtórzeń. To jeżeli zrobimy w tygodniu drugim 100 kg na 6 powtórzeń, no to zrobiliśmy progresywne przeciążenie. Kolejnym elementem może być skrócenie czasu przerwy. Ten element akurat lubię najmniej. I ostatni może być tempo. Skupmy się tutaj, żeby na przykład wydłużyć fazę ekscentryczną czy izometryczną. Dzięki temu również odniesiemy efekt progresywnego przeciążenia. Metod jest pełno, najlepiej wybrać tą, która działa po prostu najlepiej dla Ciebie. Musi być ona dobrana do Twojego celu, stażu, no i oczywiście przede wszystkim do tego, jakie mamy obecnie możliwości. Odpowiednio zaplanowany model progresji pozwoli Ci uniknąć stagnacji i będziesz robił progres o wiele, o wiele szybciej. A jeżeli chcesz zbudować wymarzoną sylwetkę jak najszybciej, to napisz do mnie wiadomość forma.